Z Ewangelii według świętego Łukasza. Kiedy zobaczycie chmurę przychodzącą z zachodu, zaraz mówicie, będzie deszcz. I tak bywa. Jezus przypomina nam, że czasami okazujemy się być mędrcami w sprawach tego świata, jakby zupełnie ignorując mądrość świata duchowego. Tymczasem człowiek naprawdę składa się z tych trzech części, warstw, aspektów, z tego, co fizyczne, z tego, co psychiczne i z tego, co duchowe. I zaniedbanie którejkolwiek z tych warstw, któregokolwiek z tych aspektów powoduje jakąś naszą niepełność, jakieś kalectwo. Możemy być wybitnymi znawcami spraw tego świata i jednocześnie kompletnymi głupcami w sprawach ducha. Nie wolno sobie na to pozwolić. Przecież w życiu chodzi także o to, o równomierny psychofizyczno-duchowy rozwój. Chodzi o to, by ten trójnóg stał się coraz bardziej stabilny. Wtedy dopiero będziemy mogli o sobie powiedzieć, że jesteśmy rozwinięci w każdym aspekcie. Do zobaczenia jutro.